Jest 3 maja, 6:09 rano. Ta cisza, spokój. Wszystko jeszcze śpi. I te szpaki, które chodzą dopiero co po niedawno wczoraj ściętej trawie. Coś tam sobie dziubają. No i te cholerne meszki. Życie jest piękne. <laughs> Gdyby nie te meszki. Ach. Jest bardzo zimno. Jest koło zera, tak jak mówili, że w przyszłym tygodniu będzie nawet śnieg padał. Ale to jest fajne. Zielona zieleń świata, przyrody. Zaraz mróz. Ach. Cieszcie się właśnie tym życiem. Pamiętajcie o prawie wyobrażenia. Mówcie sobie zawsze, coś to nie jest cudowne, że szczęście przychodzi do mnie każdego dnia. Czyż to nie jest cudowne? Wszystko łatwo w życiu mi przychodzi. Dziękuję Ci, Boże. Każdy może z Was mieć inaczej. Każdy może pragnąć czegoś innego.
O. Pewnie moje zęby w szczegółach było widać, albo oko, czy brew. No to pewnie wojsko już haracuje. No i widziałem już sąsiada. No i już się popsuło wszystko. <laughs> Dobra, idę stąd, bo mnie komary zjedzą. Znaczy meszki. Jest ich miliony. Nie wiem, czy widać. O. No strasznie dużo ich tu lata. Bo chciałem powsadzić jeszcze pory mi zostały. A, zobaczycie. Pochodzę sobie po tej zimnej. Ła, zimno, naprawdę jest jakiś przymrozek. Ojej, w zimę nie miałem tak zimno. Posadziłem kalafiory i kapustę. Tutaj wyrwę to marchew, bo to sama siejka. Ale jeszcze mi zostały. Tu mam pory. No i w szklarni czekają 13 tych krzaków, ogórków, to tam sobie je posadzę. Bo tu mi się nie chce mi się tu kopać już. A jeszcze cebula. Tutaj jeszcze cebulę puszczę. Nie chce mi się kopać, bo jest bardzo dobra ziemia, dżdżownice robiły swoje. A tu sobie ogórki posadzę. Może jeszcze ziemniaki, tylko muszę to przekopać ten ogór. Zobaczymy, czy tu jest ciepło. Tutaj ogórki czekają. Pomidory świeże. Jakieś takie dobre 6 krzaczków. Chyba już nie będę sadził. Resztę sobie później ogarnę. A i cebulka. Tu jest cebulka. O cholera. Będę musiał chyba coś z tym zrobić. Zrobiłem prowizorkę, żeby mi się nie zawaliło.
Tutaj równo stoi. Dobra. Trzymajcie się ciepło. Dobrego świętowania wam życzę. Po prostu dobrego życia. Oczekiwaniu na przyjście Chrystusa. Oczekiwaniu na to, żebyście poznali, że w was jest Bóg, że możecie wiele rzeczy w życiu zrobić zgodnie z miłosierdziem Bożym, prawem miłości Boga i bliźniego. Wtedy życie jest o tyle pełne wewnętrznie, o tyle nie ma w nim pustki, bo możesz mieć cały świat, a życie stracić. I Bóg ci da, doznasz tego, że ten cały świat, który zdobyłeś, jest pustką, nic nieznaczącym, epizodem, czy też materią, która przemija. A twój cały świat, twoje życie wewnątrz ciebie jest największą wartością. Dobrego świętowania, dobrego dnia. Żyjcie Bogiem, który jest w was.